Amortyzatory, dobre wyciszenie, teleskopy. Dostałem burę od silnego. Duży samochód, a silnik jakby mały. Wyobrażacie sobie, że nadszedł ten moment, w którym obskoczyliśmy wszystkie modele dostępne w Polsce jednej chińskiej marki? Baic Beijing nie ma przed nami tajemnic. Ja nazywam się Juliusz Szalek, a to jest auto Made in China, a dokładnie Beijing numer 7. Ostatni. Była trójka, była piątka, teraz jest siódemka. I od razu powiem Wam, że czuję się w tym samochodzie bardzo dobrze, bo to jest mój gabaryt. Prawie 4,80 m długości, 2,80 m rozstawu osi. Ja mam 198 cm i w tym samochodzie czuję się naprawdę dopasowany, jeśli chodzi o gabaryt. A z wyglądu? Z wyglądu też ten samochód mi się podoba. Chociaż może ktoś pomyśleć, że zaczynają mi się podobać wszystkie chińskie samochody. Nie, otóż nie wszystkie mi się podobają i mam jedną generalną uwagę do wszystkich chińskich samochodów, że one wszystkie wyglądają podobnie. To wrażenie moje spotęgowała moja wizyta na targach w Pekinie, gdzie oglądałem dziesiątki, setki podobnych w zasadzie modeli. Uknąłem wtedy takie hasło, że to są samochody Tesla podobne, bo one naprawdę wyglądają bardzo podobnie do samochodów marki Tesla, no bo chcą wszyscy naśladować te elektryczne samochody. Tutaj mamy duże jedno światło z takim paskiem biegnącym przez całą szerokość nadwozia. Napis jak w dwóch pozostałych modelach. Szeroki grill, duży i ta listwa wloty powietrza, czyli ta chłodnica umieszczona jest bardzo nisko. Tutaj dodatkowo mamy czujniki, radary, sensory. Miejsce na tablicę rejestracyjną dość nisko. Całość sprawia bardzo pozytywne wrażenie. Proporcje tego samochodu też są przyjemne dla oka. Koło 19 cali, 235 opona na 55, więc tej opony jest całkiem sporo. Bardzo ładny dekor. Dekor, który przypomina co? No, jakiś Land Rover, coś, jakiś Jaguar i klamki. Klamki, które z pewnością, jak będzie zima i napada dużo śniegu albo będzie wilgoć, wilgoć się tam dostanie. Pamiętacie, co mi się przytrafiło w Mercedesie, Roadsterze? W moich mediach społecznościowych możecie zobaczyć. To nie jest auto Made in China, więc tam tego nie wrzuciliśmy, ale tego rodzaju klamki, one lubią po prostu zimą nie działać, bo coś zamarznie i już. Bardzo ładnie poprowadzona ta linia, dwukolorowe nadwozie, duży panoramiczny dach, reling satynowy. To wszystko sprawia bardzo pozytywne wrażenie. Tył, dużo płaskich powierzchni, oznaczenie modelu, rura wydechowa. Oczywiście udawana rura wydechowa, ale już całkiem bardziej realistyczny dyfuzor. Ta rura wydechowa w niektórych samochodach Jest zamontowana nieco wyżej, co sprawia jeszcze bardziej karykaturalne wrażenie. Tutaj po prostu w środku w rurze wydechowej jest piano black. Widzieliście coś takiego? Piano black w wykończeniu rury wydechowej. Zastrzeżenie do niektórych chińskich samochodów, tutaj w BYD jest dokładnie to samo. Przycisk otwarcia klapy bagażnika, pokrywy bagażnika jest bardzo nisko, przez co on się bardzo mocno brudzi. Można by było to inaczej rozwiązać, choćby montując przycisk tutaj. Bagażnik, no i tutaj mnie macie. Bo bagażnik, jak na moje, ma około 420 litrów, ale muszę to sprawdzić. <laughs> 410, widzicie? Rzucam moje spojrzenie, skanuję wszystkie tutaj wnęki i luki i wychodzi wynik zbliżony do rzeczywistego. Ale chciałbym zwrócić uwagę na jeden bardzo ważny detal. Tak, nie ma żadnych haczyków, nie ma siateczek, nie ma nawet takich tych dzynksów do zamontowania siatek, ale miły materiał jest tutaj na tej podłodze i tutaj na boku. To nie jest nieprzyjemny, twardy, skrzeczący plastik. To jest miłe wykończenie. Plastik jest tutaj ładny, w jasnym kolorze. Pod spodem, bo to jest podłoga, która ma dwie wysokości, właśnie, możemy sobie tę podłogę obniżyć. Proszę bardzo, zrobić tak. Albo jak coś tutaj chcemy wyciągnąć, możemy sobie w sprytny sposób, kiedyś myślałem, że tylko Volkswagen wpadł na to, żeby coś takiego zrobić. Mamy dostęp do koła dojazdowego i to też jest dobra informacja, bo w wielu samochodach nie mamy żadnego zapasu, a tutaj mamy dojazdówkę, to nie jest pełen wymiar, ale przynajmniej koło mamy, a wiadomo, że takie rzeczy dzieją się kiedy? W piątek po południu, jak jest długi weekend. Po bokach, żeby wykorzystać każdą przestrzeń w tym bagażniku, mamy jedną kieszonkę, drugą kieszonkę, również miło wykończoną, ale tutaj żadnej siateczki również nie ma. Lampka, gniazdo zapalniczki, tradycyjnie oczywiście roletka, wspaniałość. I bardzo fajna funkcja, dwie pozycje położenia oparć foteli, bardziej leżąca, mniej leżąca i fotel oczywiście dzielony. I coś, co mnie drażni w wielu samochodach, nie mogę się tutaj wyprostować. Chciałbym, żeby to było wyżej, nawet w tak skrajnie położonej pozycji wysokiej nie jest to możliwe, ale pokażę Wam jeden fajny gadżet. Robimy na przykład tak, zatrzymujemy klapę, zatrzymujemy. Załóżmy, że tutaj mamy rurę w garażu i musimy sobie tak ustawić otwieranie wysokości klapy bagażnika, żeby w tą rurę nie zawadzić. Przytrzymujemy przycisk i już mamy tę pozycję zapamiętaną. I teraz jak zamkniemy, no trochę to trwa. Kiedyś pamiętam, że w ulubionej marce silnego robiłem test, jak długo się otwiera klapa w RAV4.
Tada! Wyżej nie poleci. No a tutaj, proszę Państwa, mógłbym, mam wrażenie, gonić się w tym samochodzie, bo tu jest aż tyle miejsca. Podłoga jest płaska, mam miejsce na stopy pod fotelem pasażera, mogę sobie usiąść wygodnie. <laughs> Nie wiem, dlaczego chwytam, jakbym chciał przesunąć kanapę. Nie mam takiej potrzeby w ogóle. Nad głową jest bardzo dużo miejsca. 198 cm wzrostu mam, więc tu jest naprawdę po prostu no niesamowita ilość miejsca, a jest jeszcze duży panoramiczny dach. Zaraz sobie sprawdzę, jak to wygląda w przypadku tego położenia oparcia nieco bardziej pionowego i też jest wygodnie, to oczywiście zwiększa przestrzeń bagażową, torby łatwiej jest upakować do tyłu. Mamy siateczkę, nie mamy kieszonki, bo w odróżnieniu od innych marek i modeli chińskich samochodów mamy tutaj twarde wykończenie. Tego akurat nie lubię, ale no nie ma tu problemu, bo nie dotykam kolanami, więc spoko luz. Mamy gniazdo zapalniczki, mamy jedno złącze USB. Baic zadbał, żeby to było takie zatkane na wypadek, gdybyśmy jeździli nie wiem, po pustyni i piasek. No dobra, to trzeba tu pociągnąć i tutaj jest złącze. Tu jest mała półeczka. Wyloty klimatyzacji, klimatyzacja dwustrefowa. Jakość sztucznej skóry jest dokładnie taka sama jak w przypadku chińskich samochodów konkurencyjnych marek, czyli Omoda przychodzi mi na myśl, czyli MG. Mam wrażenie, że dostawca po prostu foteli jest cały czas ten sam. Zresztą tak jak u nas kiedyś, Intergroclin. Kto pamięta fotele w Polonezie? Silny, ty pamiętasz? No właśnie, każdy marzył o fotelach z Intergroclinu. To jest twardy plastik, chociaż no taki jakby mocno nacisnąć, to robi się miękki. To jest bardzo ładne, takie przepikowane, fajne to robi wrażenie. To jest satynowe, no to takie bardzo delikatne. System audio, schowki niczym nie wyłożone, więc tutaj będzie coś stukać, no i trochę piano blacka. Już zapomnijmy w tej motoryzacji o piano black, no naprawdę. O, i zobaczcie, jak to wszystko ładnie jest tutaj poprzykrywane. Ostatnio pokazywałem Wam w Omodzie, jak to wykończenie tam, gdzie się generalnie nie zagląda, wygląda. Nawet zacząłem rymować. To tutaj wszystko jest ładnie poprzykrywane. Oczywiście tylko te śruby, te nakrętki tych śrub mogłyby być polakierowane w kolorze nadwozia, ale może tak specjalnie jest zrobione. Już się tu nie interesujcie tak. Duży samochód, a silnik jakby mały. 1.5 turbo, 177 koni mechanicznych i tylko i wyłącznie występuje w tej specyfikacji ten samochód na rynku polskim, ale platforma umożliwia także inne napędy w przypadku tego samochodu. Ale zobaczcie, co tutaj znajdziemy. Oprócz silnika są siłowniki, teleskopy. To nie są na rany Boga amortyzatory. Amortyzatory są tam. Wyciszenie. Jedna uszczeleczka, druga uszczeleczka. I coś, co muszę Wam pokazać, zapraszam pana silnego tutaj.
Teraz będziemy wsadzać palce tam, gdzie się palce wsadzać nie powinno. Tak, tak, wszyscy dobrze wiemy. Tutaj jest ten błotnik wyciszony. Chociaż nie wiem, czy to widzisz z tej strony, może z tej strony będziesz widział. Widzisz, to jest taka gąbka, która jest wytłumieniem tego, co dzieje się w całym nadkolu. Europejscy producenci stosują te wyłożenia nadkola z takiego materiału, który powoduje, że jak tam kamyczki uderzają, to też jest to wyciszone. Tutaj nie, tutaj jest zwykły plastik, więc jest jeszcze pole do rozwoju. Jeśli chcielibyście zobaczyć sam silnik, no to proszę bardzo, silnik wygląda tak. 4 cylindry, 1.5, aż prosi się tutaj logo Volkswagena, nie? Dobrze, już tutaj proszę się nie interesować. Jest gwarancja na ten samochód. 5 lat i 100 tysięcy gwarancji. 100 tysięcy kilometrów. Czyli wychodzi na to, że Baic daje w zasadzie najkrótszą gwarancję, bo przecież inni dają 6 lat, 150 albo 8 w przypadku baterii albo silników elektrycznych. Tylko 5 lat, ale przecież Baic daje tak naprawdę 10 lat, czyli 5 fabrycznej gwarancji i 5 w programie, w którym możemy sobie tę gwarancję przedłużyć. Zapraszam za kierownicę. Ważna kwestia. Dużo mówimy o pieniądzach, dużo mówimy o cenach. 162 tysiące złotych kosztuje taki Baic Beijing 7. To zmusiło konkurencję do obniżenia albo do niepodnoszenia aż tak mocno cen swoich samochodów. I taka dość porównywalna Skoda Kodiaq, która jest trochę mniejsza od tego auta, to trochę to oznacza jakieś 10 cm, kosztuje 170 kilka tysięcy złotych. Więc w zasadzie wydawać by się mogło, że to niewielka różnica, bo w Skodzie też mamy silnik 1.5, ale tam jest miękka hybryda, 150 koni mechanicznych, czyli troszkę słabszy. No i nieco skromniejsze w wersji podstawowej wyposażenie. No ale dla wielu argumentem będzie to, że to jest Skoda. Tutaj mamy bogate wyposażenie w tej jednej wersji, mocniejszy silnik, ale musimy pogodzić się z tym, że mamy chiński samochód. Wygodny, komfortowy, z dużą liczbą schowków. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Podłokietnik podnoszę i tada! Tak, test słoika jest, test ogórków tak naprawdę. Zmieścił się jeden słoik, mógłby wejść obok drugi i jeszcze na przykład 3 opakowania parówek. Parówek nie polecam. Mamy tutaj przesuwany cup holder. Drugi cup holder jest nieco niżej, czyli tak naprawdę ten schowek ma 3 piętra. Tutaj możemy coś położyć, możemy to zamknąć, mamy ten cup holder i mamy drugi cup holder. Bardzo duży to jest schowek.
Tutaj mamy schowek, ale nie wiem, no ja znalazłem takie zastosowanie, że wsadzam tutaj telefon, bo tak naprawdę półka z ładowarką indukcyjną jest w beznadziejnym miejscu, ona jest tutaj, więc jak tutaj już położę telefon, to w ogóle go nie widzę i on mam wrażenie, że może tutaj wypaść, bo takie te ograniczniki są bardzo niziutkie. Tutaj mamy też złącze USB, jedno dla pasażera i drugie dla kierowcy. Dobrze patrzę, że to jest drugie, tak. To wszystko kryje się pod tym ekranem dotykowym, który służy do obsługi panelu, do obsługi klimatyzacji, ale tutaj mamy też kilka podstawowych funkcji, takich szybkich, 360, widok z kamer 360, dobrej jakości kamera i dobrej jakości wyświetlacz. Mamy tutaj funkcję asystenta parkowania, system utrzymujący w pasie, system czujniki parkowania, automatyczny hamulec i można ten ekran wyłączyć. Całość deski rozdzielczej to jest ten typ bezdaszkowy, czyli duży ekran, tak naprawdę dwa ekrany połączone w jedną taflę, nie szkła, tylko plastiku. Ten element mi się nie podoba, ten dekor mógłby być jakoś inaczej tutaj zaprojektowany, rozwiązany. To jest moje indywidualne jakieś tam widzimisię, ale jak zapadnie zmierzch, to tutaj ładnie pojawia się takie podświetlenie. To jest twardy, ale dość miły w dotyku plastik, chociaż on jest tak głęboko tam schowany, że tego tak naprawdę nie będziemy dotykać w zasadzie nigdy. On ma tylko całkiem nieźle wyglądać, ale dobrze wygląda ten tutaj ta osłona głośnika. No to naprawdę wygląda całkiem nieźle. Tutaj można by było sobie coś odłożyć, ale to będzie latać, więc to jest taka pseudo-półeczka, która półeczką nie jest. Mamy za to tutaj kolejny schowek. Też nie jest on niczym wyłożony, więc jak tam wrzucimy jakieś drobne, drobne przedmioty, to one będą trzaskać. I w drzwiach też mamy duży schowek na butelkę, ale też nie jest wykończony niczym miłym. Miejsca ogrom. Miejsce na lewą rękę, miejsce na prawą rękę, no i można tak wygodnie jeździć i podróżować. Coś, co jeszcze chciałem powiedzieć, to no właśnie. Zadbano tutaj także o komfort pasażerów. Nie tylko silnego, ale pasażera tutaj na tym fotelu. Gdyby silny tutaj usiadł, to mógłby się tutaj rozwalić jak na leżance, bo ten fotel dodatkowo ma tutaj taki element, no, tak sobie myślę, że jak ktoś jest niższego wzrostu, to to jest element na łydki, a jeśli ktoś jest wyższego wzrostu, to na uda. Więc zależnie jak się uda, tak będzie. Ładne wykończenie czerwoną nicią, wszystko fajnie się zgrywa. Niestety ten fotel, fotel pasażera nie ma regulacji wysokości, a fotel kierowcy regulację wysokości ma. Jeśli chodzi o system infotainment, to przyznaję się bez bicia, nie umiem ustawić radia tak, żeby ono zaczynało grać po uruchomieniu samochodu. A to oznacza, że muszę Wywołać to granie przyciskiem play. Za każdym razem, niestety. Zakładam, że tego po prostu nie umiem, więc muszę się dokształcić. Menu jest proste i czytelne. Oczywiście można sparować tutaj telefon, można wybrać sobie źródło zewnętrzne muzyki na przykład. Nie wiem absolutnie, po co to jest w samochodach. W chińskich to już naprawdę. No, album z własnymi zdjęciami. No po co ja tutaj mam wgrywać własne zdjęcia? Można oczywiście ustawiać sobie ustawienia samochodu, systemów asystujących i tak naprawdę tutaj zaczyna się zabawa, bo tych ustawień wbrew pozorom jest naprawdę sporo. Możemy ustawić sobie, jak i kiedy mają zamykać się drzwi, kiedy mają się ryglować. Możemy ustawić sobie, jak mają działać wycieraczki, jak właśnie mamy ustawić tylną klapę, czy na przykład ma mrugnąć alarm, czy kierunkowskazy, albo coś tam zapikać. Oczywiście możemy ustawić światła, dźwięki samochodów, no i tych asystentów przeze mnie wspomnianych. Nie ma polskiego menu, jak w przypadku Omody. Musimy tutaj posiłkować się językiem angielskim, ale tych systemów jest całkiem sporo. One są fajnie pogrupowane, więc możemy je wyłączyć, no ale niestety po uruchomieniu samochodu one zaczynają być aktywne, no bo tak jest bezpieczniej. Ładne te dekory, ładnie to wszystko wygląda. Fajna jest też kierownica, ona jest bardzo podobna, wręcz taka sama jak w przypadku piątki. Trójka nie, trójka jest inna. Po lewej stronie mamy możliwość przesuwania widoku ekranu, tego ekranu przede mną. Mamy też przycisk Home i takie szybkie cofnięcie, a tutaj mamy możliwość robienia głośniej, ciszej, ale nie tylko w taki sposób. Proszę mnie tutaj kamerować teraz mój palec. Tutaj plus, minus, góra. Ale zobacz, co możemy zrobić. Możemy zrobić tak. I co? Przed chwilą się zrobiło. No i to odsyłam od razu do żenującego żartu prowadzącego. Siedzą dwie przyjaciółki przy kawie i jedna zwierza się drugiej. Kupiłam sobie chiński wibrator. Wytrzymał krócej niż mój mąż. No więc tak, nie jest to regulacja głośności gestami. Trzeba dotykać ten panel. O, teraz zadziałało. No ale widzicie, że to działa różnie. Raz działa, raz działa gorzej, raz działa lepiej. No ale kto nie próbuje, ten nie ma. Jest też w tym samochodzie kilka rzeczy, które naprawdę mogą irytować i to jest na przykład przestawienie siły wspomagania układu kierowniczego. Jeśli stoimy sobie i nie wiem, opowiadam Wam, jak ten samochód wygląda i co tutaj można zmienić, to nie ma problemu. Mogę przełączyć na standard i sport. W domyśle sport, wspomaganie jest bardziej stawiające opór. Ale nie mogę tego zrobić podczas jazdy. Muszę zrobić to tylko i wyłącznie na postoju. No bzdura, przyznacie.
Z kolei biegi są tak zestopniowane, że czasami mam wrażenie, że silnik wyje, zaczyna wkręcać się na obroty, co pokażę Wam podczas jazdy. 177 koni mechanicznych, 305 Nm i wydawałoby się, że jak na tak duże auto, to przydałby się tutaj nieco większy i mocniejszy silnik. Ale nie, jakoś to tu wszystko dobrze działa. I działa dobrze też zawieszenie. Zobaczcie, po jakich ja dziurach akurat teraz jadę. Specjalnie oczywiście wybraliśmy taką drogę, żeby pokazać Wam, że zawieszenie w tym samochodzie naprawdę jest komfortowe, niezbyt miękkie. Zawieszenie zawieszeniem, ale trzeba pamiętać, że w tym samochodzie jest 19-calowa felga, opona 235 na 45, więc tej opony jest całkiem sporo, a wszystko to powoduje, że tym samochodem po dziurawych drogach jeździ się dość przyjemnie. I też stoi się dość przyjemnie, jak jest na przykład czerwone światło. Bo miejsca w tym aucie jest bardzo dużo. Wykończenie bardzo przyzwoite. Powiedziałbym, że nawet lepiej niż przyzwoicie. I teraz już zaczynamy nabierać trochę jakiejś perspektywy, zaczynamy mieć skalę i powiedziałbym tak, że Baic jest zdecydowanie lepiej wykończony przy użyciu zdecydowanie lepszych materiałów od Omody, no ale cały czas do samochodów typu NIO albo BYD temu autu, tej marce jeszcze trochę brakuje. I nie chcę powiedzieć, że ten samochód jest gorszy, on po prostu celuje w innego klienta. No bo pamiętajcie, że te samochody to są dość tanie chińskie samochody. Ten samochód wyceniony jest na nieco ponad 160 tysięcy złotych, a układ napędowy, a platforma to jest dokładnie to samo, co w Baicu 5. Więc jeśli ktoś szuka większego zdecydowanie samochodu, ale z tymi samymi rozwiązaniami technicznymi, o podobnych parametrach, no to w zasadzie kupuje to samo, tylko w nieco większym opakowaniu. Każdy samochód, który trafia do naszej redakcji, który później nagrywamy na kanał Auto Made in China, przechodzi taką samą ścieżkę diagnostyczną, czyli w momencie, kiedy ten samochód odbieramy, resetuje zużycie paliwa, no i później przy nagraniu możemy się pochwalić średnim zużyciem paliwa. I tutaj kolejne zaskoczenie, bo wielokrotnie mówiłem Wam, że te chińskie samochody, te chińskie silniki, one no, zużywają nieco więcej paliwa i takie 8, 9, a nawet 10 litrów to nie jest zaskakujący wynik. No to tutaj aż sam się zaskoczyłem, bo proszę bardzo, 7,5 litra na 100 km przy tak dużym gabarycie samochodu, przy aucie, które mierzy 4 metry ponad 70 cm, przy aucie, które ma Tonę 600 kg. No to uważam, że to jest naprawdę dobry wynik. A silnik 1.5, wtrysk bezpośredni i powtórzę 177 koni mechanicznych i 305 Nm. A wiecie, dlaczego ten silnik może być taki oszczędny? Bo pracuje w cyklu Millera, a to oznacza, że odczucia są takie, jakbyśmy mieli do czynienia z zupełnie inną, większą pojemnością. Jeszcze tylko, jak sobie dobrze przypominam, Mazda stosuje taką technologię i silniki 2,5 dają odczucia, jakbyśmy mieli do czynienia z silnikiem 3-litrowym. Dodatkowo w tym 1.5 mamy zmienne fazy rozrządu. Co ciekawe, niektóre chińskie marki zaczęły stosować dwusprzęgłowe skrzynie biegów, a wiadomo, że dwusprzęgłówki są zdecydowanie szybsze, jeśli chodzi o zmianę poszczególnych biegów. Oczywiście mają swoje mankamenty, ale jeśli się do nich przyzwyczaimy, to naprawdę działa to wszystko sprawnie. Brakuje tutaj łopatek, no to trochę może jest już takie pójście w stronę nieco bardziej sportowych emocji, ale te łopatki w przypadku dwusprzęgłówki by się przydały. Pozostaje do dyspozycji przesunięcie sobie tutaj w tryb sportowy skrzyni biegów. No i wtedy dół zrzucamy bieg, do przodu bieg podnosimy i to działa naprawdę sprawnie. Jadąc sobie możemy naprawdę żonglować płynnie i płynnie to wszystko zmieniać. Przyznam się, że ten tryb sport od razu on zaczyna denerwować, bo silnik zaczyna się wkręcać zdecydowanie na wyższe obroty. Maksymalny moment obrotowy jest tutaj dostępny w zakresie 1500-275 obrotów. To stosunkowo nisko, więc to akurat jest fajne, ale ten tryb sport bardzo mocno podbija. No jeśli O, sprawdźmy sobie. Jeśli jadę sobie prędkością 80 km na godzinę i mam jakieś 1700, 1800 obrotów, to w trybie sport no te obroty podchodzą do, tak, no takie 2000, 2100. Więc jest różnica, ta różnica jest oczywiście słyszalna. No i wtedy oczywiście o takim niskim spalaniu nie ma mowy, bo silnik musi dostawać więcej paliwa. Więc tak to wszystko tutaj działa. Oczywiście na pokładzie tego samochodu jest tempomat, jest system, który utrzymuje samochód w pasie ruchu. Ten samochód na polskim rynku dostępny jest tylko w jednej specyfikacji. Ona dokładnie kosztuje 162 tysiące złotych i jest dość bogato wyposażona. Mamy duży panoramiczny dach, mamy te wszystkie systemy asystujące, mamy oczywiście podgrzewane i wentylowane siedzenie. Wygodne są te siedzenia. Dodatkowo to siedzenie ma tutaj takie podparcie na uda, na łydki. No i przede wszystkim, biorąc pod uwagę, że to jest duży samochód, 4,80 m, to tak, lusterka są bardzo duże, ta widoczność jest naprawdę bardzo fajna. Z tyłu widoczność w lusterku wstecznym, szyba nie jest mocno opadająca, więc ta szyba daje dobre pole widzenia. Słupek A, on wydaje się, że jest dość szeroki, ale nie ogranicza widoczności, więc poruszanie się tak dużym samochodem, nawet w zatłoczonym mieście, nie powinno stwarzać żadnych problemów. I ciekawostka, właśnie, ten sam silnik, który pracuje tutaj, który jest w Baicu Beijingu 5, jest, a tak naprawdę będzie w BJ30, czyli w tym najmniejszym samochodzie nowej marki, która zadebiutuje już po wakacjach na naszym rynku. To będzie taka marka samochodów terenowych, a BJ30 to jest auto, które widziałem w Pekinie na targach. Możecie zobaczyć sobie relacje z tych targów na naszym kanale, więc serdecznie zapraszam, bo o ile inne BJ były w Poznaniu na targach z kolei, przywiezione przez dystrybutora, to akurat BJ30 nie było, no bo BJ30 miał światową premierę w Pekinie w tym roku na Auto Show 2024. Bardzo irytujące jest w tym samochodzie to, że w momencie, kiedy uruchamiamy ten samochód i wrzucamy na D, czyli chcemy ruszyć, a nie zwolnimy hamulca ręcznego, to niestety nie dzieje się to automatycznie. I jak dodamy tego gazu, to silnik troszkę głupieje, wkręca się na wysokie obroty, my nie jedziemy, bo de facto jesteśmy na hamulcu pomocniczym, więc trzeba przywyknąć do takiej albo wyrobić sobie taką procedurę startu, no i właśnie, żeby noga nie była szybsza od ręki, bo wtedy jest ten nieprzyjemny efekt, a jeśli robimy wszystko ze spokojem, to nie ma absolutnie problemu. Ale przecież jedziemy, więc można powiedzieć o walorach akustycznych, także przy wyższych prędkościach. Pojedziemy teraz jakieś 70-80 i tak, chińskie opony Giti nie powodują żadnego nadmiernego hałasu, żadnego szumu. Przy nawet takich prędkościach autostradowych jedzie się dość przyjemnie, słychać trochę szum, ale auto jest dobrze wyciszone, więc to wszystko sprawia naprawdę dobre wrażenie, a to jest trudne zadanie w tak dużym samochodzie, który no, swoimi gabarytami tworzy pudło rezonansowe. I nawet na takich spokojnych, ale nieprzyjemnych nierównościach tym samochodem jakoś zanadto nie buja. Reasumując, jeśli ktoś szuka naprawdę dużego i wygodnego samochodu rodzinnego, no to siódemka z gamy Bajka Beijinga będzie naprawdę idealna. Tutaj miejsca jest pod dostatkiem, zarówno z pozycji kierowcy, jak i na tylnych fotelach. Jeśli ktoś szuka też w miarę oszczędnego samochodu, to przy spokojnej jeździe to spalanie 7-8 litrów jest jak najbardziej do osiągnięcia. Oczywiście, że jeśli jeździmy trochę bardziej dynamicznie, to tak jak mówiłem, w przypadku chińskich samochodów 11 litrów, czego dowodem jest teraz to wskazanie. Nie będzie trudne do osiągnięcia, ale trzeba wtedy liczyć się z tym, że coś za coś. Jeździmy dynamiczniej, auto zużywa więcej paliwa, ale też z drugiej strony, czy z którejś kolejnej strony nie ma się co dziwić, bo to jest duży i wygodny samochód. Jest to samochód komfortowo zawieszony, nie jest zbyt sztywny. Czasami niektóre systemy mogłyby pracować zdecydowanie płynniej, ale mam wrażenie, że w porównaniu z piątką ten samochód jest nieco bardziej dopracowany. Mam takie przypuszczenie, że on jest po prostu nowszy, ma nowszy soft i pytanie tylko, czy ten sam soft można zastosować w piątce? Wydaje mi się, że nie, więc trzeba po prostu poczekać na aktualizację. Tak to jest w tej współczesnej motoryzacji, że nie czekamy na facelifting, nie czekamy na nową generację, nie musimy wymienić samochodu, tylko po prostu musimy czekać na aktualizację oprogramowania. Cena 162 tysiące złotych. Jeśli ktoś chce ten sam napęd w mniejszym wydaniu, 130 tysięcy złotych w Baicu Beijingu 5 będzie miał dokładnie to samo, z podobnym wyposażeniem i w podobnej jakości. I to jest chyba najistotniejsze.